Witam na kanale golfvolcano395. W tym odcinku pokażę wam, jak podłączyć monitor do dekodera PLAY NOW Box TV albo do na przykład Multimedia Polska. Do tego jest potrzebny monitor kineskopowy z kablem VGA monitorowym, dekoder jakiś, na przykład PLAY NOW Box TV, głośniki, jakieś głośniki i konwerter HDMI VGA z wyjściem audio i zasilaniem prądu micro USB. Zasilacz micro USB. No dobra. To teraz podłączamy kabel VGA, monitor podłączamy kablem do konwertera. Jest podłączony. Teraz podłączam głośniki do konwertera. Jest podłączony. Teraz podłączam zasilacz, czyli tak zwana ładowarka do telefonów komórkowych i tabletów też i innych urządzeń mobilnych. Może służyć jako zasilacz sieciowy. Jest podłączony. Teraz podłączam do dekodera poprzez kabel do HDMI. Jest podłączony. Ustawiam głośnik. Prawy oczywiście, bo lewy już mam ustawiony cały czas. Teraz podłączam do prądu. Konwerter. Jest podłączony. Dobra. Teraz włączam monitor i głośniki. Poczekamy, aż się monitor włącza. I jest włączony. Teraz podłączam dekoder zasilania do prądu zasilania. Jest podłączony. Teraz dekoder się uruchamia. PLAY NOW. Tylko że taki ekran jest taki dziwny, dziwnie ustawiony.
No, ładna jakość obrazu. Wyraźnie, wszystko wyraźnie widać, tylko że tę rozdzielczość. No bo to jest... Bo ja podłączyłem do monitora tego kineskopowego. A jak podłączyłem do dekodera Multimedia Polska X3000, to stoi normalnie rozdzielczość ten ekranu w monitorze. I płynie, i normalnie działa. Poczekamy jeszcze, aż jeszcze dekoder musi się jeszcze uruchomić. Play off. I jest taki problem, jak się wyłącza dekoder, automatycznie po 3 godzinach zgaśnie czerwony dioda i nic nie będzie świecić, a jak chciałem włączyć pilotem dekoder albo pstryczkiem, to niestety nie chce się w ogóle włączyć. Więc musiałem odłączyć dekoder i podłączyć jeszcze raz do prądu. Taki jest problem. Android. Play off. Jest taki problem, że jak za długo film ogląda w YouTube, to niestety może się automatycznie zamknąć ta aplikacja. Niestety. A oczywiście jak jest do tego monitora podłączone oczywiście. Jak podłączę normalnie na przykład do telewizorów płaskich, normalnych czy kineskopowych, poprzez konwerter AV, HDMI na AV, to normalnie działa. Nic się nie stało z tym. Dobra, włączam w YouTube'a. Sprawdzimy, jak to działa. YouTube. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się uruchomi ta aplikacja. Już się uruchomił. Teraz na przykład piosenkę jakąś, który nie posiada żadnych praw autorskich, jakiś filmik. Na przykład Itro i Tobu Slow gdzie... Nie, nie w to wchodziłem, kurde. Muszę wyczyścić ten wyszukiwanie. Muszę, bo niestety wcisnąłem w Grand Mille Followe, ale wciskałem w Itro i Tobu Slow 9. Sprawdzimy, jak to działa.
Działa normalnie. Wideo. YouTube. Wychodzimy teraz. PLAY NOW. Jak oglądam telewizję na przykład, to normalnie działa. Wszystko normalnie to jest, oglądam telewizję. Internet online i naziemną telewizję i z anteny. Też normalnie działa. Dobra, to tyle na moim filmiku. Wyłączam dekoder. I wyłączam teraz głośniki i monitor. Dobra, to tyle na moim filmiku. I co, podoba się mój filmik? Jak się podoba, to dawajcie łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moich filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!